Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja. Wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską świętego Mikołaja. Z tą bombką. Tak, tak, dobrze, dobrze. Tak, tak. O, tak, tak, dobrze. Ostrożnie, fajtłapku. Stasiu? Jasiu? Witajcie w mojej wiosce. Pomachajcie do mnie. Spójrzcie, właśnie ubieramy choinkę. Ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Witam drogie elfy, nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Drogie dzieci, przedstawię wam naszych mieszkańców. To Rudolf, jego pełna moc to 500 koni. To znaczy Reniferów. Hmm? A całej wioski dogląda Sowa-Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka-Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć, gwiazdeczko. Ha, <laughs> I... Yep. No właśnie tak. Tu świetnie pasuje. Oj, fajty łapu, fajty łapu. Drogie dzieci... To o was ta księga, którą Rudolf mi przywiózł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tu wasze zdjęcie. Wiem, że cały czas bawicie się razem. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Jesteście cudownymi i radosnymi braćmi, a rodzice was kochają. Jest tu też taka rada, zawsze słuchajcie rodziców. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Drogie dzieci! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę wam, kto najbardziej was kocha. Spójrzcie, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? Cała wasza rodzina. Dobrze razem wyglądacie. A kto jest na drugim zdjęciu? Mamusia i tatuś pięknie razem wyglądają. Na pewno bardzo się kochają. O, jak oni bardzo was kochają. Zazdroszczę, zazdroszczę. Oczywiście pamiętajcie, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochacie. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajt łapek. O, o, chyba znowu coś pomylił. A to jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a z dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promycze i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka, reniferek. O, siup! O, to jest księga o was. Zobaczmy, co my tu mamy. Stasiu, masz już Cztery latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Podobno czasami nie słuchasz rodziców. Czy to prawda? Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Jasiu, jesteś malutkim Bobasem. Podobno bardzo lubisz bawić się z bratem. Wiem też, że bardzo kochasz swoich rodziców. Drogie dzieci! Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? O, to wasz list do mnie? Postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszycie. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Tu jest napisane, że wasze prezenty są już gotowe i spakowane na moje sanie. Gratuluję. Dobrze, to już wszystko zaraz będę rozwoził prezenty. Tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. Poćwiczę trochę. No, te, te gołębie, jakie ciasne te kominy teraz robią. Gorzuchy, jakieś takie grube. O, fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poboryż mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Drogie dzieci. Chyba nie będę mógł przywieźć wam prezentów. oj jo, oj, oj, jo, oj. A co tu masz? Bergami! Uratowałeś święta. Dzięki tobie rozwiozę prezenty. Zaklarzmy razem dla fajtłapka. Uratował święta. Brawo dla bohatera! Klaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzycie? To chyba znane wam miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteście tam? Czekajcie na mnie. Zaraz do Was przylecę. Do zobaczenia. Pa. pa.